Drewno tak naprawdę nie pali się, tylko gazy, które się ulatniają z tego drewna.
Petros, Petros, ty dorzuć do pieca lepiej.
To reakcja utleniania bardzo... A, zapomniałem.
Zupa stygnie. Jesteśmy w przepięknym miejscu, Wroceń, a dokładnie Dolina Biebrza, czyli super agroturystyka prowadzona przez Joannę Dembowską wraz z mężem i całą rodziną.
Dzień dobry.
Znaleźliśmy się tutaj w takim zimowym plenerze. Biebrza naprawdę na wyciągnięcie ręki, bo macie tak na swojej stronie napisane okno na Biebrzę i tak jest.
Biebrze mamy dosłownie na podwórku. Nie trzeba nigdzie wyjeżdżać daleko. Mamy wiele atrakcji tu, w samym miejscu. Czyli przyjeżdżamy, delektujemy się przyrodą.
Tak.
Tak, odpoczywają wtedy oczy, odpoczywa umysł. Z zasięgiem jest kiepsko, co uważam jest dużym plusem.
Odpoczywa telefon. Petros, odpoczywa
Plusem, plus, czy,
Tak, tak, tak.
telefon, internet.
czy plusem nie ma, ale telefon nie działa, za to pani powiedziała, że na podwórku jest biebrza, a ja bym powiedział, że za oknem, bo stojąc widzimy Biebrzę, telefon nie działa, telewizor nie działa,
Tak.
Tak, ona się tak, zobacz, snuje
niczego tu nie ma, jest biebrza.
Tak, tak. I, i to jest taka rekompensata, bo tutaj jak się przyjeżdża, to tu się odpoczywa.
ślicznie, płynie powoli, kaczki. Właśnie.
Odpoczywamy od miasta, odpoczywamy od hałasu. Przyjeżdżamy tam, gdzie jest cisza.
I możemy sobie na przykład do takiej bani wejść.
O,
Tak.
Myślę, że mało osób wie, co to jest.
właśnie. Co to jest?
Zanim wejdę, to w przódy może zapytam, jak to działa. Bo tu jest komin, tam się rozpala, wchodzi się.
Tak. Tak, tak. Jak, tak. Jak jest komin, to musi być piec. A jak jest piec, to musi być drzewo, żeby było ciepło.
No to wrzucamy drzewo, rozpalamy.
Tak, tak, wrzucamy drzewo, grzejemy się, tak. W czasie seansu wskazane, żeby sobie się pobiczować witkami, tylko brzozowymi, ale to jest
Petros,
Ale to,
wszystko dla zdrowia.
biczowanie.
ale to zaraz, zaraz, w seansu, czyli tam wchodzę, siedzę sobie, tam jest gorąco zapewne.
Tak, tak, tak,
I co, wychodzę na zewnątrz na zimno, obmywam się.
I wskakuje do Biebrzy.
tak.
I co, wychodzę z Biebrzy i ktoś bierze i tak biczuje, czy...
Mo- można samemu, można poprosić, nie wiem, towarzysza, towarzyszkę.
Tam.
Aha, ciekawe.
Ale to się trochę różni od takiej sauny typowej, czy to ta sama zasada?
Nie, to jest ta sama zasada. Tutaj jest ona, tak jak wspomniałam, ogrzewana na piec. To jest bardziej sauna mokra, ale może być też i sucha, w zależności od tego, czy używamy wody, jakby w trakcie seansu.
Aha.
Polewamy wodę, wtedy jest para, wtedy organizm bardziej się poci, na zewnątrz wychodzimy, się chłodzimy, w Biebrzy koniecznie, bo to jest jakby ze sobą spójne.
Koniecznie. Mijamy kajaczki, bo u was w sezonie można i kajaki, kanu, tratwy też.
Tak, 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 tak. Tak, tak. Znane w całej Polsce tratwy biebrzańskie, gdzie można połączyć ten spływ albo jednodniowy, z jednym dniem, czyli sobie tak odpoczywać, rano zacząć, wieczorem skończyć, a można też spędzić kilka dni.
Mhm. Rano zaczynamy, wieczorem kończymy.
Czyli impreza czterdziestka, osiemnastka, <laughs> imieniny, urodziny.
Może być.
Przyjeżdżamy, tutaj mamy wszystko zapewnione.
Dużo atrakcji na zewnątrz, ale wielką dla mnie atrakcją, naprawdę, ja się po prostu cieszę jak dziecko, kiedy to widzę, jest wasz piec kaflowy. Przepiękny piec taki z fajerkami, z piecem chlebowym. Ja to pamiętam od moich dwóch babć.
Tak.
E, ty pamiętasz taki...
No ja też, znaczy mój dziadek nawet taki ma piec, więc wiedziałem, jak się podkłada.
Ojejku, uroczo. I tak można tam zjeść dania z pieca.
Tak, tak, bo ten piec jest w pełni funkcjonalny. Jak najbardziej można się ogrzać, można coś ugotować i to jest taka atrakcja. I najlepszy okres to jest właśnie taki teraz. Taki jesienno-zimowy.
Tak, to się chyba najbardziej czuje to
Żeby palić i gotować.
Tak, tak, tak.
ciepełko.
A co pani gotuje?
Ja dużo rzeczy gotuję.
A na przykład?
<laughs> My
Co ci, co?
<laughs> Dzisiaj, a
dzisiaj, my dzisiaj, co my dzisiaj mieliśmy coś pysznego.
No właśnie.
dzisiaj, dzisiaj będą paszteciki z kapustą i grzybami i do tego jeszcze barszczyk, no to to jest jakby klasyk, tak?
To jest klasyk gatunku, tak.
Paszteciki, tak, tak, tak.
Zdrowe?
Bardzo.
No bo taka właśnie...
Bo to jest pytanie zaczepne, proszę uważać.
Ja to celowo zadaję, bo tak odnośnie do kuchni podlaskiej, to to jest ciężko, tłusto, też bardzo często na smalcu, a
Mhm. Tak.
Ziemniaczano?
Tak.
ziemniaczano, chociaż ziemniaki no, dużo węglowodanów mają, ale odnośnie do smażenia na smalcu, no czyta się, że w smalcu jest dużo tłuszczy nasyconych, mhm. też trans tłuszczy różnych, no i tam różnych innych szkodników, szkodliwych, szkodliwych, szkodników zdrowia takich, tak.
Szkodników zdrowia. <laughs> To znaczy powiem tak, nie do końca się z tym zgodzę, dlatego że no jednak <clears throat> podlaska kuchnia jest tłusta, to prawda, ale na Podlasiu, na wsi kiedyś pracowało się ciężko, więc tłuszcz dawał jakby tutaj to, tą sytość i też energię na cały dzień bywało.
No właśnie, widzisz?
I ochronę przed chłodem.
Tak, o to, to zobacz, to jest, ty, ty porównujesz pewnie do Grecji, w której się urodziłeś i wychowałeś, tam się głównie oliwa z oliwek stosuje również do smażenia, tak?
Ochronę przed chłodem, dokładnie tak.
Tak, się smaży na oliwie.
Ale wiesz, tam jest inna temperatura, inne produkty się spożywa, a tutaj
I ta temperatura zależy od klimatu, tak? Gdzie jesteśmy.
tak jest. Chciałam zapytać panią o to, kto tutaj przyjeżdża, kto potrzebuje takiego miejsca do odpoczynku? Czy to są ludzie z Polski, czy z tego regionu? Kto do was, kto was kocha?
To znaczy, kto nas kocha, miasta nas kochają. <laughs> Z miasta najwięcej, z południa Polski, w ogóle z całej Polski przyjeżdża dużo osób, które chcą odpocząć. Odpocząć od pracy, właśnie odpocząć od tego hałasu w mieście. Tu wieczorem, jak się wyjdzie, to widać gwiazdy, a w mieście latarnie.
Mm. Ależ to jest piękna opowieść.
No naprawdę, taki trochę kraj lat dziecinnych yy, przypomina, yy, który w pamięci zostaje.
I tak.
Yy, Jak tam było dalej?
Piękny i pierwszy jak pierwszy kochanie. I tak jest.
Tak.
Ależ puenta. I to jest idealne miejsce na, na selfie. Z jednej strony Biebrza, z drugiej strony taka drewniana chatka, w której można się ogrzać przy piecu kaflowym.